Siemanko, z tej strony Cloud140. Witam Was w dzisiejszym odcinku dotyczącym nadchodzących przedmiotów. Otóż dzisiaj zajmiemy się po kolei kwarcem, netherową cegłą, blokiem redstone'a, na którym stoję, komparatorem, ważonymi płytkami naciskowymi, skrzynią pułapką, zbiornikiem oraz, jak to się nazywało, light sensor, no sensor do światła. Zobaczycie wszystko w trakcie. Ok, zaczynam od pierwszego. Bez tego kwarc. Dodano nową rudę kwarcu, która, to znaczy dodano, w snapshocie już jest, ale w nadchodzącej wersji Minecrafta dopiero zostanie dodane. Otóż jest to ruda kwarcu. Wygląda tak i jest dostępna tylko w Netherze. Ok, jak ją zdobyć? Przejdę teraz do trybu przetrwania. Ok. Jak ją zdobyć? No to akurat nie problem. Łapiemy za dowolny kilof, nawet drewniany. I już. A gdzie mój kwarc? O tu. <laughs> Już myślałem, że mi uciekł. Tak wygląda kwarc. Kwarc, tak, kwarc. Z kwarcu, z czterech klocków kwarcu możemy zrobić blok kwarcu, który wygląda w ten sposób. Otóż, co można z takiego bloku zrobić? Otóż można zrobić półpłytkę, znaczy no, płytkę, no półpłytkę, schodki oraz rzeźbione te, jak to się nazywają, klocki kwarcu. Tu mamy taki rzeźbiony klocek kwarcu i mamy jeszcze filar klocka kwarcu. Otóż filar bardzo podobny jest do drewna, nie wiem czemu. Jak widać, tu może jest normalny, ale góra wygląda jak u drewna. Nie wiem, na czym to polega. Schodki mają tą samą funkcję jak zwykle. Ok. Rudę kwarcu możemy przepalić w piecu. O proszę. To się za chwilę przepali. Albo dobra, dam. Tak samo możemy zrobić z netherrackiem. Dzięki temu już nie musimy biegać nie będziemy musieli biegać po klocki, tylko weźmiemy sobie od razu netherową cegłę, którą się właśnie w ten sposób robi. Otóż z netherowej cegły robimy... No, szybko. Ok, z netherowej cegły, jak tu też mam, robimy sobie ten bloczek, netherową cegłę, po prostu blok netherowej cegły. Czy jakoś tak, nie wiem. A z niego już robiłem wszystkie inne rzeczy, tak jak wcześniej. Co nie będę przedstawiał, bo zapewne już wiecie o tym. Okej. Jeśli chodzi o zastosowanie netherowego, znaczy no ten kwarcu, to na przykład tu mamy pierwsze zastosowanie. Jest to domek. Wygląda mi trochę pod Grecję podchodzi starożytną, jeśli chodzi o te wszystkie wzorki i dosyć ładną funkcję ozdobną pełni. A, palę się! Okej, w każdym bądź razie, jeśli chodzi o kwarc oraz netherową cegłę, to już wszystko. Teraz przejdziemy do bloku redstone'a. Okej, wobec tego nowym przedmiotem jest blok redstone'a. Ten klocek jest czerwony. Otóż blok redstone'a, no jak widać, wygląda w ten sposób i pełni funkcję prawie taką samą jak redstone torch. Tak samo przesyła sygnał na 15 klocków odległościowo. Tylko mamy tu zasadniczą różnicę. Blok redstone'a nigdy się nie wyłącza. Nie możemy raczej z jego pomocą stworzyć bramek logicznych, chyba że źródło ma być cały czas niewyłączalne. To no, możliwe, że powstaną nowe bramki. Możemy położyć redstone'a na bloku redstone i będzie on włączony. Tu mam właśnie dowód, że próbując zrobić tak jak z czerwoną pochodnią, nie uda nam się to. Lampka dalej działa. Nic się nie dzieje. Redstone zasila tylko jeden klocek w górę i przykładowo tutaj, jeśli jest przerwa w postaci jednego klocka, to nic się nie stanie. Jeśli zaś będzie przerwa i tu nie będzie redstone, albo będzie ten redstone, to też tu nic nie będzie. Samą pochodnię możemy wyłączać bądź włączać? Nie. Nie możemy. Wobec tego daje nam tu jeszcze drugą funkcję. Blok redstone'a wyłącza pochodnie postawione na nim i nie pozwala na włączenie ich. No otóż, na co nam taki blok redstone'a? Otóż blok redstone'a jest miłym udogodnieniem gry, jeśli chcemy, żeby było ciągle na przykład coś włączone. I przykładowo, na czym to polega? Tu mam blok redstone'a i stworzyłem sobie mały mechanizm, który pokazuje nam, że nie można otworzyć drzwi, mimo że jest płytka naciskowa na nich. Zobaczcie. Nic się nie dzieje. Nie mogę przejść. Tak jest blokowane przejście. I otóż jak to jest zrobione? W bardzo prosty sposób. Drzwi zostały najpierw otwarte. Jak to widać, są teraz w tej chwili zamknięte, a teraz otwarte, a potem wokół niego wokół nich zostały postawione bloki żelaza.
Następnym punktem są płytki naciskowe. Otóż płytki naciskowe mają taką fajną funkcję, że są włączane tylko poprzez określoną liczbę przedmiotów. Lekka płytka może pomieścić do 60 przedmiotów. Możemy wrzucić oczywiście więcej, ale to nie będzie miało żadnego wpływu. A zaś ciężka płyta mieści do 598 przedmiotów. Rzucamy tu po kilka staków nawet. Ok. Minimum, aby uruchomić przedmiot, znaczy uruchomić płytkę, potrzeba wrzucić jednego klocka. Jak widać, tutaj jest opisane 44 klocki, 1 staki, 22 klocki, 2 staki, 1 klocek. I tak aż do 9 staków i 22 przedmiotów. Ok, nie będziemy się bawić w tą ciężką płytę, ponieważ to za dużo wrzucania przedmiotów. Pobawimy się tą mniejszą. Ok. Jak widać, wrzucę jeden przedmiot, teraz potrzeba wrzucić 5. Ej, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Włączone. Kolejny poziom jest od 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Włączone. No i mogę nawet całego staka wrzucić naraz i natychmiast się włączy maksymalna ilość. No, 60. Dalej się nie dało, próbowałem. Jak mi nie wierzycie, możecie sprawdzić. Drugim ciekawym faktem jest to, że sygnał nadany przez tą płytkę jest przesyłany dalej przez repeater, lecz tutaj już sygnał jest ciągły i nie można go zmieniać. Zobaczcie. Jak widać, świeci się tylko jedno. Teraz się świecą dwa. Wrzucę kilkanaście przedmiotów. Teraz się świecą cztery. Teraz się świeci nie wiem ile, ale aż dotąd. Wrzucamy dalej. No i tutaj, o tutaj teraz jest, dobra. Teraz jest tu, więc brakuje niewiele. Ok, świeci się tu i teraz jak zapalę kolejny, sygnał zostaje przeciągnięty przez repeater aż do lampki. Ok. Zapewne zastanawiacie się, o co chodzi z komparatorem. Otóż głowiłem się na tym trochę, ponieważ na Wikipedii było napisane tak. Jeśli sygnał A jest silniejszy niż sygnał B, to sygnał A zostanie przeciągnięty, ale jeśli sygnał B jest silniejszy niż sygnał A, to sygnał A nie pójdzie. Jak dla mnie to jest bełkot, który nic nie znaczy. Może łatwiej pokazać. Sygnał A jest jak repeater. Teraz komparator działa jak repeater. Tu nawet widać wejście. Brakuje jeszcze z jednego klocka. No dobra, kilku. O, lampka działa.
Ok. Tutaj mamy sygnał B. Jeśli zaś sygnał B będzie cięższy, znaczy silniejszy, teraz dopiero dotarł. No, silniejsze, po prostu, proszę, silniejszy. O, sygnał B jest silniejszy, czyli po lewej stronie jest więcej przedmiotów, to ten sygnał tutaj nie przechodzi. Jeśli chcemy, żeby znów przechodził, musimy zwiększyć wagę tutaj. Jak widać, działa. Ok, bez tego idziemy do kolejnego punktu. Ok, kolejnym punktem jest Trap Chest. Jest to tak zwana skrzynia pułapka. Ja wam teraz nic nie powiem. O, tu mamy właśnie kolejną budowlę z kwarcu. Wygląda właśnie jak świątynia z Akropolu, czyli tam z starożytnej Grecji. Pokażę wam, co się stanie. Wchodzimy. Dobra, nic się nie stało. Dobra, widzę. Usłyszałem coś. Zabieram kilof na wszelki wypadek. Kabum, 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 kabum. Jak widać, było ogromne kabum. Jak widać, ogromne kabum się stało i nic tu nie zostało z przedmiotów. No okej. Wobec tego teraz pokażę wam, na czym polega hopper, czyli zbiornik. Otóż wygląda on w ten sposób. Nie jest za urodziwy. W pierwszej chwili tak patrzę na ten zbiornik i kurde, no co to jest? Otwieram przedmioty, no niby można schować, no ale chowałem i nic się z nimi nie działo, więc tak patrzę, patrzę, to może to lejek. No i doszedłem do takiego wniosku. Tu mam taki mały mechanizm, w środku nic nie ma, w hopperze też nic nie ma, zaś w wagoniku jest skrzynia z naszymi skarbami. Otóż włączam wagonik, wagonik jedzie i co? Jeden diament został zostawiony. Czyli to jest akurat taki mechanizm, który będzie działał w kółko. Jak tu widać. W hopperze nic nie ma, pojawia się, a po czym za chwilę jest na dole. Wobec tego tak, hopper to jest swego rodzaju lejek. Otóż już pokazuję wam, na czym polega. Ustawię teraz pełną skrzynię skarbów nad hopperem. Jak widać, co chwilę coś się tu pojawia i znika. Po prostu przesypuje się bądź przelewa, jak to woli, do skrzyni na dole.
Zbiornik widocznie jest bardzo fajnym udogodnieniem dla gry. Otóż dzięki temu nie będziemy musieli biegać ciągle z kopalni naszej, a wyślemy po prostu wózek ze skrzynką i będzie to miało w końcu sens, a nie tak jak wcześniej, że i tak musieliśmy wypakować skrzynię i tak dalej. Otóż tu mam takie właśnie przykładowe zastosowanie. Proszę. Jesteśmy w kopalni, jak widać. Ja teraz ustawię game moda na 0. Ok, jesteśmy w kopalni. No tak, zapomniałem wziąć kilofa. No to co, jedziemy po kilof. Poczekamy teraz chwilę na kilof. No nie wiem, może przykładowo mógł się nam zniszczyć kilof czy coś. No czemu takie lagi? O, już wraca nasz wagonik. O, mamy nasz kilof! Yeah, jak miło. No to co, bierzemy nasze skarby. Zabieramy towary wszelakich różnych wartości. Bierzemy, łasimy się na wszystko co dobre. Czy w sumie lapis nie jest do niczego potrzebny? Tak mi się wydaje, oprócz tego, że jest barwnikiem. Tu jeszcze zbierzemy sobie złoto. Okej. Trochę redstone'a też weźmiemy. No, zbieramy jeszcze tutaj redstone'a. Jeszcze tutaj trochę żelaza zostało. No i trochę emeraldu i diamentów. Okej. Dobra, wszystko zebraliśmy. No to co? Kurde, a co jak mi tu creeper jakiś wpadnie? No nie, no dobra, wyślę wagonik, a co tam? Okej, pamiętajmy, ile mamy przedmiotów. Jest 3 diamenty, 3 szmaragdy. Tu zrobimy wszystko po 3. 3 redstone'y. Ogólnie możemy wrzucać po prostu całkowicie jak chcemy, nie? To nie ma różnicy. Okej, wyślij mi najpierw wózek, niech jedzie. Niech zrobi kilka kursów. Okej, mechanizm ten jest dosyć prosty do zrobienia. Otóż jak zrobiliśmy przesył kilofu, żeby kilof nam przesłał. Oczywiście za pomocą hoppera, czyli czy tam zbiornika, a tutaj jest po prostu negacja w górę zastosowana. Pokażę to później. Na razie chcę wam pokazać, ile przedmiotów zostawił wózeczek. Okej, wózek podjechał. Jak widać, nie ma już dwóch diamentów. A no słabo, słabo. No okej, jedziemy dalej. Czyli pewno wagonik za szybko jeździ. Będziecie musieli to zapewne dostosować, bo im dłużej wagonik znajduje się nad hopperem, tym więcej przedmiotów wyrzuca z siebie. Okej, no cóż, nie ma co czekać. Zobaczycie, jak wygląda cały mechanizm. Nie będę wam pokazał trakcji kolejowej, bo to jest bez sensu, bo umiecie budować, raczej tak sądzę. Okej. Wobec tego zaczyna się to tutaj. Nie wiem, czemu takie są lagi, kiedy wcześniej jakoś działało wszystko dobrze.
<laughs> No nie przesadzajmy, no. Okej, wystarczy, dobra. Wagonik przejeżdża tutaj. Po drodze zostawiając nasze przedmioty przez hoppery. Tu akurat nie zdąży nic. O, tu diamenty, tu nic nie zdążył zostawić. Tu diament i szmaragd. Wagonik będzie jeździł? O, jeździ cały czas. Okej. Jak widać, tutaj są kilofy. Otóż, w tej chwili kilofy są nieprzesyłane. Otóż dlaczego? Jeśli hopper jest podłączony do redstone'a, jak tu widać, kiedy ja pociągnę za dźwignię, czyli przez zastosowanie negacji hopper zostanie wyłączony, czy tam, no, zostanie po prostu odcięty źródło prądu, hopper zostaje uruchomiony i zrzuca kilofy. Otóż tutaj przejdę sobie tędy, zobaczycie, zastosowana negacja w górę. Czemu takie lagi? Przecież nagrywałem i nic nie było. Lagi jakbym nie wiem co robił, nie? No mam tylko uruchomione dwa programy, Boże. Dobra, zróbmy to wszystko. O tak. Nie, no nie, bez przesady, tak? Jeszcze ładnie chodził. Gdzie tu jest ta dźwignia? Okej, tu jest dźwignia. Tutaj włączam kill off i teraz będzie zbierał jeszcze po drodze kilofy. Czyli hopper zostanie uaktywniony. Jak widać przejeżdża, zabiera kilof, no i wraca na dół. Ok, przydałoby się go zatrzymać. Zobaczmy. Jak widać, pozbył się zawartości, ale nie zdążył złapać kilofa, za szybko jechał. Niestety prędkość tu ma wpływ, ponieważ to ma coś związane z sygnałami, jak wiecie. O, tutaj mamy właśnie nasze przedmioty, później po prostu wystarczy to zebrać. Myślę, że mechanizm potrzebuje paru udoskonaleń. Czyli na pewno tutaj będzie musiał zwolnić, jak będzie przejeżdżał, tutaj też. Ale to już zostawiam wam do ulepszenia. Ja wam tylko daję pomysł. Oczywiście mapkę z wszystkimi tymi przedmiotami będzie do ściągnięcia. Dzięki temu będziecie mogli sami spróbować to, co ja robię w tej chwili. No dobra, bez tego przejdźmy dalej. Teraz chciałbym wam pokazać coś, co także jest nowością. Wózek TNT. Otóż nie powiem wam o nim zbyt wiele, ponieważ uważam, że mam zbugowaną wersję. Otóż według Wikipedii ten klocek torów uaktywnia TNT. No to fakt, u mnie też uaktywnia, tylko że sama jazda w dół także uaktywnia. Zobaczcie. Nie dojechał nawet do końca, wybuchło. Nie wiem, czy to bug, czy co, ale jak dla mnie ten przedmiot jest badziewny. Okej, kolejnym przedmiotem jest Solar słoneczny? Nie. Płyty, panele słoneczne, co bym tak to nazwał. Light sensor z angielskiego to, czyli sensor światła, czy jakoś tak. Otóż, jeśli mamy dzień, jak tu widać, światło będzie się palić. Znaczy będzie wysyłać energię. Jeśli podłączymy, to wtedy światło się będzie palić. Ale zaś wykorzystując bramkę zmieniającą napięcie, światło będzie właśnie wyłączone w dzień. Przykładowo w nocy będzie włączone. Tutaj mamy to samo, tylko w wersji takiej, że nic nie widać. Jest to zrobione tak, że tu mamy przesyłanie energii w dół za pomocą dwóch redstone torch. Trzech, bo tu jeszcze jest jedna, o jak tu widać. Ok, trzecim faktem jest możliwość stworzenia automatycznej bramy z wysyłaniem sygnału. Przez na przykład, nie sygnału, tylko komunikatu, że brama została zamknięta. Otóż ja teraz włączę dzień i będzie to właśnie miało miejsce. Jak widać, w lewym dolnym rogu wysłał mi komunikat, brama została zamknięta. Światła zaś, to światło, co było palone w dzień, tylko w ten sposób wyłączyło się, a to za pośrednictwem tej pochodni się włączyło. Tutaj zaś mamy funkcję, że oświetlenie jest w taki sposób włączone. Nie będziemy musieli się bawić w budowanie mechanizmu z użyciem villagersów. Jak widać, tutaj mamy zamek. Jeśli zaś znowu będzie dzień, brama się otworzy i strażnik powie nam, że brama otwarta. W jaki sposób to jest zrobione? O, dosyć prosty. O proszę. Tutaj mamy po prostu light sensor wysyła sygnał do bramek zmieniających napięcie. Otóż ta bramka pozwala nam, no weź się, jakie lagi, nie wiem od czego nawet. Ta tutaj bramka daje nam z pistony, jeśli zaś to będzie wyłączone, to pistony się włączą, tutaj pistony w dół, z dołu. Tutaj zaś mamy komunikaty, które są wyświetlane. Otóż pierwszy komunikat, jeśli ten sygnał zgaśnie, ten się zapali, czyli powiedzą nam, że brama została zamknięta, ale jeśli zaś powiemy, będziemy chcieli stworzyć, żeby brama była otwarta, znaczy krzyczał gościu nam, że brama otwarta, to musimy stworzyć podwójną bramkę zmieniającą napięcie. Otóż, dlaczego w ten sposób, a nie na przykład od w ten? Otóż dlatego, że siła sygnału jest różna. Jak to widać, sygnał jest przesyłany na nie, no chyba na oko 8-9 kratek, mimo że w rzeczywistości maksymalnie daje radę na 15. I otóż za każdą zmianą napięcia, czyli zwiększeniem sygnału, tak jakby sygnał się ponownie włącza i ponownie nam będzie command block się uaktywniał. Z tego uważam, że ta wersja jest lepsza, że raz nam mówi, a nie ta wersja, co będzie nam gadał za każdą zmianą napięcia. No okej, to chyba już wszystko, co mogę wam powiedzieć. No tak, wobec tego jedyne, co mi zostało, to pożegnać się z wami.
Oczywiście zapraszam do oceniania. Jeśli się podobał wam ten krótki opis wszystkich przedmiotów, to oczywiście like. Jeśli zaś chcielibyście, macie jakieś pytania, chcielibyście, żebym wam pomógł, piszcie w komentarzach dowolnego filmiku. Ja zawsze postaram się wam pomóc. Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam.